Nie, było po 30. Były, raz zdobyłem punkt, a raz pan podwójny.
Nie.
Nie, jeden był autowy taki retur.
Po 15. Raz. Out. 15, 30. Kurde. 15:40. Jak jest? 15:40.
<laughs>
Jo!
To się stało, że pan zaczął jeździć.
No, mówię troszeczkę po południu już go odpuszczam, a po południu zawsze dziewczyny go brały.
Aha. Aha.
A teraz są na urlopie.
A, rozumiem.
I musi się wybiegać. Musi swoją dawkę dostać, wiesz, żeby nie schudł.
Musi zaliczyć.
No nie chce.
Nie chce?
Nie. Lubi towarzystwo.
Tak będziesz.
<laughs>
Aha.
Out?
No dużo dzisiaj zrobił. I kąpiel, i biegi, wszystko.
Też takie miałem raz.
Aha.
Druga.
No, widzisz, jaki zmęczony. Wiesz, ja mam dobrze rowery. Nie, tam nie wolno, nie!
<laughs> Jego tam ciągnie.
Nie! Tam nie, nie! No zaraz zobaczę.
Będą na pewno, bo to już chyba po czwartej, nie? A ja mam zegarek.
Chyba nie.
Będzie.
A tak, ma pan rację, 5 minut.
Tak, Piotrek. Tu może dużo nie, ale...
5.
O, no widzisz. Bo ja wiem, o której ja wyjechałem i wiem, ile kilometrów. <laughs> Jak grałeś za nowym?
I tak, wczoraj z Johnem.
Był Johnny? O której?
Wieczorem.
To meczu nie oglądał, odpuści. Ale Niemcy wczoraj.
Ale pan się pomylił, bo pan mówił, że jedzie na mecz Niemcy-Holandia. A tak?
Bo oni źle podali.
Oni źle podali?
Tak, o 18 miał być Niemcy-Holandia. Znaczy ja obejrzałem Niemcy-Holandia i tak.
Później.
20:45, ale wiesz co? Warto było, naprawdę. Ale Niemcy grają, Piotrek, jak mają grę poukładaną.
Jaki jest wynik? Przewaga moja.
Ja tam za wami nie przepadam za bardzo, ale byłem pod dużym wrażeniem.
Było po 30.
Ja się kurwa. Serio. A dzisiaj zagrałem 22 sety, przyszedł chłopak z całą grupą ludzi. I w związku z tym, że miał bardzo młody wiek, około 14, 13 skończone i dużo grał, to ja mówię tak. Znam swoją wartość, jak wygrasz 10 punktów, to wygrałeś set. Obiecuję. Widział, jak on się starał. Później musiałem poprawić, tam było tak wyryte, jaki był ambitny, coś niesamowitego. Wygraliśmy 22 sety i wyobraź sobie, Piotrku, że nie chciał mnie puścić.
Ojo.
Taki zacięty, nic nie ugrał.
Tak.
Ani jednego. Ale no od razu założyłem, no jak może taki ten zrobić?
Po dwa?
Przecież równo nie będę grał, bo to jest niesprawiedliwie, nie? Skoro tyle